Siemano kolano, witam was serdecznie, moich kochanych widzów, w kolejnym odcinku z naszej serii, gdzie zbieramy przepotężne łupy, a jeśli chodzi o potężne łupy, to oczywiście o stronę C S G O Skins. Moi drodzy, ja przypominam, że na sam start kod TOM daje wam darmowe dwa złote dziesięć groszy na start, dziesięć procent więcej do doładowania. Macie bardzo fajne metody płatności, zerknijcie sobie, proszę bardzo. Można również wpłacać skinami, jest taka możliwość. Pamiętajcie, że strona jest od osiemnastego roku życia. Z kodem TOM macie również bardzo fajne rzeczy, a mianowicie prezenty. Także cały czas jest tutaj ich pełno, nie mogę nic dorzucić, więc proszę działać, bo ja już w zanadrzu mam kilka fajnych rzeczy, które chciałbym wam tutaj dorzucić. Tak to wygląda. Przypominam również o co dwudziestoczterogodzinnej skrzynie codziennej, tak zwanej, którą możecie sobie otworzyć. No i sympatyczni widzowie, ja przypominam jeszcze o naszym Discordzie, bo tam do zgarnięcia macie Flip Knife Lore. Wystarczy wkleić screena, że właśnie działacie z kodem TOM i bierzecie udział z automatu w comiesięcznym giveawayu. Dziesięciolecie trwa, pamiętajcie, żeby sobie odebrać prezent, jak ktoś jest nowy. E, widzę tutaj jakieś safari, jakieś nowe skrzynki, więc od razu sobie przyjdziemy w ten segment Wilderness Case. Mamy Bayonetta Tiger Tooth i jedynie tutaj ten Tiger Tooth do dropnięcia jest ciekawy. Zobaczymy na trybie Jester. Próbujmy sobie tak na testa. No, ile może w StatTraku Hyperbestia będzie? No, w StatTraku powiem wam, że nawet jest ok. Ale polujemy na Bayonetta. Ba, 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 ba. No i coś tam siadło, coś tam siadło. Do dwóch razy sztuka. No i poszło, wyszło. Poszło, wyszło, ale zróbmy sobie jeszcze raz. No i tu to oddaję. Oddaję, a więc no, już mi się zaczynają podobać te Wilderness, więc y, zobaczmy sobie, jak to chodzi na y, bitewkach. Chodzimy sobie na mój ulubiony tryb. No i zobaczmy, Wilderness Case, zróbmy sobie piątaka. Wasteland Case. Nie widziałem cię, kolego, tutaj. Dorzućmy cię tutaj do puli. To jest chyba jakaś nowa skrzynia. Zobaczmy, co tam jest do zdobycia. Znowu specjalny złoty przedmiot. No tylko co? Co się kryje za tym przedmiotem? Co się kryje za tym przedmiotem? A propos nowości, to dajcie znać, co sądzicie o tym, o tych zmianach na Ancient. E, wiadomo, jedynie zmiany wizualne, e, ale dajcie znać, jak wam się podoba mapa, czy sprawdzaliście w ogóle już, jak, jak ta mapa wygląda nocą. E, ja w ogóle jestem zdania, że tą mapę powinni wyrzucić i wstawić e, Dekesha, czyli legendarną mapę, która zawsze była lubiana przez ludzi i moim zdaniem zamiast robić jakieś poprawki, mery, bajery, to wystarczyło podmienić mapkę. No ale trzeba się dostosować, także nie marudzić, a trzeba grać. Mamy Wasteland Rebel, no powiem wam tak. Ta skrzynia Cicho? Taka se. No taka se. Taka se, taka se. Taka, taka, taka se. Yy, to mamy sprawdzone. Wilderness. Później mieliśmy jeszcze do zobaczenia yy, Slayer Case. O, proszę, jak to groźnie brzmi. Zróbmy sobie na osiem razy. Tutaj M dziewięć do dropnięcia. To najważniejsze, w końcu w tej aktualizacji poprawili yy, animację tych przeróżnych kos, więc wszystko wróciło, że tak powiem, do normy i można w końcu sobie dobrze pokręcić tą kosą. O, no, pokręcić to bym chciał, jakby mi dropło coś. Dawaj, dawaj. Aha, Slayer Case na razie, na razie Wilderness Case zrobił na mnie największe wrażenie. Mamy Galila, no ale tu żeby go pokonać, to musimy M dziewięć! M dziewięć! Cicho, czyli win. Win is a win. O kurwa. No tak, no, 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 mhm. No tak, tak, tak. McDonald's y, za cztery stówki, Stalker. No wszystko. Wszystko w temacie. To była skrzynia Slayer. Moi drodzy, polecam serdecznie również stronę Pirateswap, gdzie możecie wymienić swoje stare, niechciane skiny na coś kompletnie nowego. Proces polega bardzo łatwo. Moi drodzy, logujemy się przez Steama, wybieramy skiny, które nam już się znudziły. No i moi drodzy, z prawej strony wybieramy te, które nam się podobają. Macie szeroki asortyment, bardzo niską prowizję. Proces wymiany jest bardzo łatwy i szybki. Oczywiście wysyłamy nasze niechciane skiny i chwilę później otrzymujemy ofertę zwrotną z skinem, który wybraliśmy. Macie również przeróżne metody płatności od Blika po PayPal oraz gift cardy. Serdecznie polecam. Gdyby wam zabrakło funduszy, to kod TOM służy pomocą, albowiem z tym kodem macie aż trzydzieści pięć procent więcej do depozytu. Serdecznie polecam. Sprawdźcie sobie link w opisie filmu. Sprawdźmy sobie Desert, Desert Treasure Case. No i tutaj mamy już coś fajnego, czyli takie egipskie, powiedziałbym, tematyka Butterfly Lore, Desert Hydra. No, sprawdźmy to. Zerknijmy na to. Dezercik, proszę bardzo. Zróbmy sobie również na osiem razy. No ja teraz liczę, teraz liczę na moje szczęście. Jakiś butterflyek. Te lorki są dość ładne. A wupkę Desert Hydra tak mi zbytnio się nie podchodzi. Wolę Prince'a i ma ładniejszy skin moim zdaniem. No, ale my dropimy Dual Beret. Niepocieszające. O, to jest M P pięć, którą bym sobie zgarnął. Bardzo fajna, ładna, ciekawa, elegancka. Eye of Horus. No, Poseidon lepszy.
M dziewięć, proszę bardzo, również bardzo fajny skin. Dość tani, a bardzo ładny. I teraz mamy Scouta właśnie za siedem złotych, Nekropos, bardzo również ładny. I teraz jest, nie wiem co to jest, P dwa tysiące. Wygląda jak Fire Elemental w ogóle. No i chuj. I tyle mojej gadki i zobacz, tyle mojej gadki i te najlepsze skiny nie chciały się pokazać, no. Come on, zróbmy to jeszcze raz. Zróbmy to jeszcze raz. E, zapomniałem jak się ta skrzynia... O, Desert Treasure Case. Zróbmy to. Zróbmy to. Pokażmy, że możemy. Że, że tam ten butterfly gdzieś leży po, po drodze. Czyli trzeba, słuchajcie, wrócić do skrzyni Wilderness. Tak na to wszystko wychodzi. I wychodzi na to, że coraz bardziej się w tym upewniam. Yy... O ja pierdolę. O ja pierdolę. Safari. Normalnie czuję się... O Jezu. O matko. Synu. <laughs> Idziesz do domu. <laughs> No nie zawsze można te najlepsze skiny dropnąć. Wiecie jak jest. Tutaj sobie jeszcze coś oplamy. Zróbmy sobie jeszcze może ostatnią bitwę tego Wildernessa, bo tutaj jak dropu ostatnio bajonetami, to proszę bardzo, anonimowy gracz. Elegancko. To było miło. Jeszcze mamy oczywiście punkty eventowe do, do wymiany, więc to sobie zrobimy. No, przynajmniej ktoś dostał, tak? Przynajmniej ktoś dostał, tak jak uważam. I teraz ja. No. I chuj. Nie zawsze można chcieć to, co się... Nie zawsze można mieć to, co się chce. O. <laughs> Zróbmy sobie jeszcze Gold Era Case, żeby coś dla widza było. Proszę bardzo. O, dzień dobry, proszę pana. Otwórzmy sobie jeszcze raz. Oho, elegancko, bardzo ciekawie. Zróbmy sobie jeszcze jedną skrzynię. Pyk. No, trochę na plus i mm, wymienimy sobie jeszcze standardowo punkty eventowe. Ile dzisiaj gwiazdek jest przewidziane w naszą stronę? Zero. Takie zero, jakim ja jestem, więc yy, elegancko. To mamy to. Jak co odcinek wybieramy zwycięzcę z poprzedniego odcinka o skin. Elegancki, dwieście trzy komentarze. Pamiętajcie, żeby również w tym odcinku zostawić komentarz. Bardzo prosimy o werble. I zgarnia Richter pięć jeden cztery sześć. To nie jest moje multikonto. Jak coś ktoś by pytał, nie znam, nie znam ziomka, ale gratulacje. Jedyne co mogę powiedzieć, że mam nadzieję, że opis, że trade ofertę w twoim opisie profilu na YouTubie masz. Więc to mamy to, a dzisiaj dla widzów będzie coś, yy, wydaje mi się, fajnego do zgarnięcia. Co my ostatnio chyba dawaliśmy, jakąś O W P, tak? Nie pamiętam w sumie. Yy, ale dajmy sobie Dla widza, o, ten oto gloczek, Glock Akcja. Pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, komentarz, no i będę wam mega wdzięczny za każde użycie kodu TOM. Wtedy mnie wspieracie i ja wtedy mogę robić dla was większe giveawaye. Pamiętajcie, żeby tak działać i my słyszymy się w następnym odcinku. Strzałeczka, do zobaczenia.